Ze skarpetek leci jak ten.
Nie wiem, czy widzieliście, ale Tuszol wziął do góry nogami kalosz i się zaczął lać z niego.
Dobra, Ulfiosz, jedziemy. Patrz, co się dzieje, patrz, co się dzieje. I też jest komisja, że nie oszukujemy, bo on dużo produkuje, ten chłopak, ten młody chłopak.
Młody chłopak z boku, tu życie tętni po zmroku.
No, patrz, co się dzieje.
Nasz człowiek!
Tak jest!
Jest! Jak kurwa!
Dobra, dawaj dalej.
Jak one zjeżdżają jak nic, nie? Zupa z Ulfika.
O, ale gacie masz dobre.
Uwaga.
Że już ogólnie są dobre? <laughs> Ty takie średniowieczne troszkę, ale dobrze zbierają.
To patrz teraz, patrz, co się dzieje. I masz to?
Dobra, dobra, dobra.
Zobacz to, zobacz to, to jest sama koszulka i to masz wyzbierane całe. Nie wiem, coś się kurwa zostaje.
Nie no, szacunek.
Dawaj gacie, kurwa.
Dawaj.
Oj.
Czekajcie, spokojnie, spokojnie.
Ty, te gacie ani kropli. Szacunek za styl, ale ani kropli.
No nie no, kurwa.
Ale skiery.
Z jakiej to jest firmy? No, skiery są.
Oj, tu się nic nie marnuje.
Kurwa.
Weź.
Ale kurwa, jakiś włos pływa tej.